Top dziesięć aktorów, którzy dostali więcej niż jednego Oscara.
Nagroda Amerykańskiej Akademii Filmowej to marzenie aktorów z całego świata, a próby otrzymania jej kończyły się u wielu niepowodzeniem lub bardzo długą walką. Dlatego dziś przedstawiamy top dziesięć aktorów, którzy zdobyli więcej niż jednego Oscara, a oprócz tego dostali mnóstwo nominacji. Numer dziesięć. Sir Michael Caine, ostatnio znany głównie jako Alfred z Batmana czy też bohater przeróżnych komedii. Jednak Sir Michael Caine to jeden z najważniejszych aktorów amerykańskiej i brytyjskiej kinematografii. Dzięki swojej długiej karierze aktor zdobył aż sześć nominacji do Oscara, jak i również otrzymał tę nagrodę za role drugoplanowe w filmach Hanna i jej siostry oraz Wbrew regułom. Numer dziewięć. Dustin Hoffman. Następne nazwisko, które zna każdy kinomaniak. Ostatnio kultowy aktor trochę zwolnił, występując w filmach niestety coraz rzadziej. A dokładniej skupił się głównie na podkładaniu głosu mistrzowi Shifu w następnych częściach Kung Fu Pandy. Jednak na zawsze pozostanie jednym z najważniejszych aktorów dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Hoffman ma na swoim koncie siedem nominacji oraz dwie zdobyte nagrody Amerykańskiej Akademii Filmowej. Jedną za Rainmana, gdzie zagrał niepełnosprawnego brata Toma Cruise'a, a drugą zaś za Sprawę Kramerów. Numer osiem. Robert De Niro. Jeden z najważniejszych aktorów, znany z takich ról jak Łowca Jeleni, Taksówkarz czy Chłopcy z Ferajny. Prawdą jest, że ostatnio De Niro nie pokazuje zbytnio swoich zdolności, skupiając się na graniu w coraz gorszych komedyjkach. Jednakże nie można zapomnieć, że to ten sam aktor, który zdobył siedem nominacji do Oscara i dwa razy wygrał, dzięki rolom we Wściekłym Byku i Ojcu Chrzestnym dwa. Numer siedem. Jack Lemmon. Mimo że wystąpił w ponad sześćdziesięciu filmach, Jack Lemmon ma na koncie tylko o jedną nominację więcej niż Robert De Niro. Za to Oscary zdobył dzięki dwóm filmom, za pierwszoplanową rolę w Ocalić Tygrysa i za drugoplanową w mister Roberts. Choć najwięcej osób może go kojarzyć z komedią, gdzie zagrał wraz z Marilyn Monroe, czyli pół żartem, pół serio. Numer sześć. Denzel Washington. Drugi afroamerykański aktor w historii, który zdobył Oscara. Ma na swoim koncie aż dwie wygrane i osiem nominacji. Nagrody dostał za Dzień Próby i Chwałę. Washington to jeden z artystów, którzy wykorzystali swoją karierę w szczytnym celu. Często sam wspierał młodych czarnoskórych aktorów, fundując im pomoc finansową, z której skorzystał między innymi przyszły Czarny Pantera. Numer pięć. Marlon Brando. Legenda kina, na którego widok od razu przypominają się wszystkie jego role. Nieważne, czy mówimy o tramwaju zwanym Pożądaniem, czy ostatnim tango w Paryżu. Przed oczami mamy zawsze jego wybitną grę aktorską. Może więc wydawać się dziwne, że Brando miał na swoim koncie tylko dwa Oscary za Ojca Chrzestnego i Na Nadbrzeżach. Oprócz tego doczekał się jeszcze ośmiu nominacji.
Numer cztery. Spencer Tracy, jedna z najważniejszych gwiazd złotego okresu Hollywood. Co prawda aktor zdobył dwa Oscary, tak jak wcześniej wspomniani mężczyźni, jednak jeśli chodzi o liczbę nominacji, to przebija ich o głowę. Tracy zdobył Oscary za filmy Bohaterowie Morza i Boys Town, ale za to został nominowany aż dziewięć razy. Jednak to nic dziwnego, skoro jego życiową partnerką była Katharine Hepburn, która w temacie wygranych Oscarów została prawdziwym numerem jeden. Numer trzy. Walter Brennan. Zapewne młodsze pokolenia kinomanów mogą nie znać tego aktora. Warto jednak podkreślić, że jest to jeden z zaledwie trzech artystów, którzy dostali Oscara aż trzy razy. Walter Brennan między tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym a tysiąc dziewięćset czterdziestym co drugi rok zdobywał nagrodę za drugoplanowe role. I to pozwoliło mu na zawsze zapisać się w historii amerykańskiej kinematografii. Jeśli chcecie poznać jego dzieła, warto obejrzeć Kentucky, Człowiek z Zachodu czy Prawo Młodości, za które właśnie otrzymał te nagrody. Numer dwa. Daniel Day-Lewis. Aktor znany ostatnio z filmu o Abrahamie Lincolnie ma co prawda tyle samo zdobytych nagród co Walter Brennan, jednak wyróżnia go to, że wszystkie role, za które zdobył Oscara, były pierwszoplanowe. Koniecznie zobaczcie filmy Moja lewa stopa, Aż poleje się krew i Lincoln. Ma także na swoim koncie więcej nominacji. Choć aktor ogłosił już jakiś czas temu przejście na emeryturę, mamy nadzieję, że zobaczymy go jeszcze na wielkim ekranie. Numer jeden. Jack Nicholson. W tej kategorii niezwyciężony. Jack Nicholson zdobył aż trzy nagrody dzięki takim filmom jak Lot nad kukułczym gniazdem, Lepiej być nie może, a także Czułe słówka. Jest też aktorem, który jako jedyny prócz nagród ma dwanaście nominacji. Jednak czy można się dziwić? Nicholson to jeden z najważniejszych aktorów wszechczasów, zapamiętany na zawsze przez popkulturę jako Joker z Batmana, Diabeł z Czarownic z Eastwick czy główny bohater Lśnienia.